Dzień dobry. Stanisław Kosakowski. Serdecznie Państwa pozdrawiam z tej strony Hollywood Film Camera. Chciałbym dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat ostatnich wydarzeń, ostatnich demonstracji, jakie miały miejsce w Polsce, szczególnie w miastach, w większych miastach, ale słyszałem, że w mniejszych miastach, takich jak Łomża też. Demonstracji środowisk lewackich, środowisk tak zwanych proaborcyjnych, demonstracje, które przerodziły się, miały charakter wyjątkowo wulgarny. To, że cały świat jest pod swego rodzaju naporem takiej ideologii lewackiej, takiej neomarksistowskiej, no to zdajemy sobie sprawę i to przyjmujemy do wiadomości. Jednak jakby nie było, proszę Państwa, jak chodzi o Polskę, no to mimo wszystko to było dla mnie takie trochę swego rodzaju takie zaskoczenie, no bo ja tam specjalnie w środowisku młodych ludzi się nie obracam, ale ten poziom wulgarności, tych wulgaryzmów, które tam sypały się, tak powiem, pod adresem Kościoła, pod adresem Prawa i Sprawiedliwości, pod adresem Kaczyńskiego, no to w sumie nie tyle poraziła, no bo wulgarni ludzie są, ale zwykle to są w jakimś małym środowisku, ale iść na ulicę i tak w takiej grupie wydzierać się, krzyczeć tak wulgarne słowa, to z tego świadczy nie też o braku kultury, ale takiej śmiałości tego środowiska, że to wiesz, faktem, że to policjanci wiedzą najlepiej, że ludzie w grupie to wtedy czują się najpewniej. Jeżeli jest grupa, to grupa sama siebie napędza. Powiedzmy, pojawi się, czy to się pojawi murzyn, czy to pojawi się coś innego, to bij murzyna i no wszyscy będą tak, bijmy murzyna. Nawet ten, co nie chciał bić murzyna, będzie krzyczał, że bijmy tego murzyna. Tak samo i tutaj to środowisko, tak powiem, jeżeli ktoś tam rzucił, tam już nie będę mówił jakie wulgaryzmy, to wszyscy to powtarzali. To było takie dla mnie szokujące, że ta młodzież, tak powiem, wyzbyła się wszelkiej już nie tyle moralności, bo tam ja tam u nich tam moralności specjalnej współczesnej polskiej młodzieży aż tak się nie doszukuję, ale wyzbyła się wszelkich jakichś takich hamulców. Jednak jakby nie było, Polska kojarzy się z krajem takim bardziej konserwatywnym, gdzie ludzie jednak no, są tacy bardziej skromni, bo jednak jakby nie było, ja znam środowisko amerykańskie czy jakieś inne, to jednak jakby nie było, tamte społeczeństwo są bardzo takie śmiałe, takie z tupetem, takie, a Polacy to zwykle takie no bardziej skromni, tam jeżeli ktoś jeszcze za granicą, no to taki grzeczni, tacy ułożeni, tacy można powiedzieć, że zakompleksieni. A tutaj była taka bomba atomowa takiej wulgarności, takiego wulgaryzmu, takiego typowego chamstwa. Także to mnie troszeczkę zaskoczyło. Ale wracając do tematu, proszę Państwa, <clears throat> moje stanowisko na temat aborcji jest takie, że zgodnie z nauczaniem Jana Pawła II Życie ludzkie powinno być szanowane, powinno być pod szczególną ochroną od narodzenia do naturalnej śmierci, od chwili poczęcia do naturalnej śmierci. I tu nie ma, według mnie nie ma żadnych skrótów, nie ma żadnych wyjątków takiej czy innej historii. Oczywiście wielu ludzi tam mówi o tam powiedzmy o kazirodztwie, mówią o powiedzmy o ofiarach gwałtu, jakieś inne historie. Rzeczywiście takie coś, tak powiem, że nasuwa takie przypadki, nasuwają podsuwają myśl taką, żeby zrezygnować z takiej twardej definicji od poczęcia do naturalnej śmierci, żeby robić wyjątki. Jeżeli zaczniemy robić wyjątki, to uważam, że to jest jedna z najgorszych dróg, która, tak powiem, która znów powoduje taką relatywizację, bo zależy jaki wyjątek, dzisiaj będą takie wyjątki, za tydzień będą następne wyjątki, nie. Pan Bóg stworzył człowieka i człowiek jest czymś wyjątkowym, jest to istota boska, istota ludzka, ale istota boska i taką osobę należy szanować w każdej chwili, w każdym momencie. Wiadomo, że dla kobiet powiedzmy jest ciężko, jeżeli wiedzą, że to dziecko powiedzmy jest już takie zniekształcone, że nie ma powiedzmy tam no, jakichś pewnych organów, czy to dziecko po chwili, od momentu jak się narodzi, za chwilę umrze, ale proszę Państwa, to dziecko jednak umrze. I ta matka widzi to dziecko, ma to dziecko, złoży tam powiedzmy do trumienki i pochowa. I to jest właśnie cała kwintesencja tej sprawy, że nawet trzeba by donosić to dziecko, żeby wyprawić jemu pogrzeb. I to jest cała, to jest nie cała, ale to jest jeden z bardzo ważnych, jak nie najważniejszych argumentów, że nawet takie dzieci, które, bo to są, mówią, że ludzie są, że są takie dzieci, które nie posiadają mózgu. Proszę Państwa, ja znam wielu ludzi starszych, którzy nie posiadają mózgu, a nikt jednak jakby nie było, nikt ich nie próbuje złapać, wrzucić do dziury i zakopać. Także jak Państwo widzą, tutaj moje stanowisko jest jasne i klarowne. Uważam, że nikt tego w Polsce nie poruszał, ale ja dzisiaj jak wstałem, to pomyślałem o takiej historii, bo słyszałem, znaczy Państwo też na pewno oglądali filmy amerykańskie, no i ale też słyszymy to z różnych innych źródeł, że proszę Państwa, jak się zachowuje państwo w stosunku do państwa, czy to jest państwo amerykańskie, czy to jest państwo polskie. I mówimy o tych dwóch przykładach, bo to znam najlepiej, ale jeżeli, proszę Państwa, ktoś chce popełnić samobójstwo, to co wtedy robi państwo? Poprzez swoje służby, czyli poprzez swoją policję. Idzie i ratuje tego człowieka. Człowiek, który sam chce zdecydować o swoim życiu, o swoim życiu, chce zadecydować o swojej śmierci i państwo wchodzi z nim, za nim na dach, idą, powiedzmy, państwo widzieli ten Ten Bruce Willis idzie, czy jakiś tam jego brat stryjeczny, czy cioteczny, idą na ten dach, mówi, ty nie skacz, będziesz zadowolony, chodź ze mną, ja ci wszystko powiem, to wszystko się ułoży. Proszę Państwa, tutaj bronimy samobójców, którzy sami chcą zdecydować o swoim życiu, nie o cudzym życiu, tylko o swoim, bo o cudzym nikt nie powinien decydować, a tym bardziej o swoim życiu. Także w wypadku <laughs> swojego życia tutaj nawet państwo występuje, żeby chronić to życie. Są też ludzie, powiedzmy, tam z różnymi chorobami, którzy też porywają się na swoje życie. No wtedy oni są też tam w kręgach zainteresowanych państwa, którzy próbują im wtedy dać im jakąś opiekę medyczną. Czasami może być to jakaś opieka medyczna zamknięta, czy to są szpitale jakieś dla tych, jakoś się nazywają tych psychiatryczne, czy jakieś inne historie, żeby tym ludziom pomóc. Czasami są zamknięte, czasami są, nie wiem, ja tych spraw dokładnie nie znam, ale z tego, co słyszałem, to państwo stara się zaopiekować osobą, która sama sobie stara sobie odebrać życie. To proszę porównać, jak bardziej istotne powinno być dla państwa to, dla osoby, która nie stara sobie odebrać życie, powiedzmy płótnie narodzone, które nie ma nic do powiedzenia, a tutaj jednak jakby nie było, są ludzie, którzy chcą mu odebrać życie. To tak jakby ktoś tam, no nie, już nie będę porównywał, żeby po prostu, żeby to nie strywializować, nie zrobić tego tematu poważnego tematem śmiesznym. Także, że Państwo, proszę wziąć to pod uwagę i zastanówcie się, jaka jest relacja do samobójców, a jaka jest relacja do ludzi nienarodzonych. I tutaj jest to bardzo istotne, żebyście porównali, jak się zachowuje państwo. Także uważam, że państwo powinno chronić życie od poczęcia poprzez swoje ustawodawstwo, takie czy inne, poprzez konstytucję, ustawodawstwo chronić od poczęcia do naturalnej śmierci. To, że ja nigdy też, proszę Państwa, nie podejrzewałem, że polskie środowisko, że Polacy są aż takimi anarchistami. Ja to składałem na tako, że Polacy są po prostu głupi. Znaczy, że to, że Polacy są głupi, to są i żarty w Stanach Zjednoczonych i wszędzie, jednak Polaka mają się za głupka. To trochę, znaczy na pewno jest to nieprawda, bo są mądrzy Polacy i to nie ma sprawy, że tacy są. Ale jednak to taka, to się bardziej brało z takiej emigracji swojego czasu przedwojennej, która przyjeżdżała taka biedota wiejska i ci ludzie nie byli wykształceni i stąd to się wzięło, bo to nie wjeżdżali jakieś tam prezesi Mercedesa czy Volkswagena do Ameryki po to, żeby tam zakładać firmy, tylko przyjeżdżali ludzie, żeby kopać tam węgiel w kopalniach albo jakieś inne historie, które nie mieli żadnego wykształcenia. Ale tutaj, to jest abstrahując od tej głupoty, ale jednak ten anarchizm wśród społeczeństwa polskiego, szczególnie wśród młodych ludzi, dla mnie jest porażający. Zawsze człowiek jest zbuntowany, byłem młody, też byłem zbuntowany, ale ten anarchizm graniczy z głupotą, a głupota graniczy z anarchizmem. To jedno z drugim się przeplata. I powiem Państwu szczerze, że ten Polskie uczelnie przez ostatni długi okres czasu zostały zapomniane przez PiS, dlatego wysłał do pilnowania tego Gowina, takiego no, zdrajcę, znaczy zdrajcę, on opuścił PO, zdradził, poszedł do PiSu. Nie interesowali się tym. W międzyczasie, proszę Państwa, przez ostatnich 6 lat zostało wyprodukowanych ileś rodzajów takich lewaków i uczelnie polskie zostały zlewaczałe z tego powodu, że były finansowane z różnych źródeł lewackich zagranicznych, którzy mają duże pieniądze i które te pieniądze są pompowane w polskie uczelnie, żeby tutaj wykładać, powiedzmy, jakieś teorie marksistowskie, jakieś takie inne historie, które, tak powiem, deprawują, zmieniają człowieka do towaru, do jakiegoś takiego zwierzaka, tylko bardziej takiego rozumnego. Także, jak Państwo widzą, temat jest naprawdę złożony i tu powiem Państwu szczerze, jestem zaskoczony tym, co robi Prawo i Sprawiedliwość, bo posiadając wszelkie służby, uważam, że powinno panować nad tym, żeby nie dochodziło do profanacji, ja mówię, Kościoła katolickiego, bo jeżeli w Stanach Zjednoczonych, to wiemy, bo widziałem w Englewood, w innych, powiedzmy, wszelkie synagogi są pilnowane, że tak powiem, przez wojsko, przez policję. To samo miejsce we Francji, tam są pilnowane żydowskie sklepy, a w Polsce nawet Kościoła katolickiego, kościołów nie są w stanie polskie służby przypilnować, służby, nad którymi stoi Prawo i Sprawiedliwość. Oni to olewają, nic z tym nie robią, bo się boją tak zwanej Brukseli czy innej jakiejś lewackich historii. Także Państwo widzą, że Polacy nawet tego nie potrafią nawet zabezpieczyć swojej religii, swojej tej tradycji, tego, tylko puszczają to na wolny rynek i tak starają na wolny rynek. Puszczają to doprowadzają tak zwanej wolnej Amerykanki, żeby się działo, żeby nie brać w tym udziału, żeby to się samo rozwiązało. Dlatego dzisiaj rano, jak usłyszałem, że powstają pana Bąkiewicza, powstają takie roty niepodległości, znaczy roty niepodległości istnieją, tylko że powstają takie, będzie Straż Narodowa z ludzi, z ochotników, z młodzieży wszechpolskiej, która będzie pilnowała kościołów. Ale zobaczcie Państwo, do czego to doszło. Żeby narodowcy pilnowali kościołów, a nie polska władza. Przecież polska władza miały te wszystkie hasła, te, że jesteśmy katolikami. Proszę Państwa, i Kaczyński, i cała ta świta, jak przyjdzie niedziela, to klęczą prawie, że krzyżem leżą pod ołtarzami, a przychodzi co do czego, to nie są w stanie zapewnić bezpieczeństwa ludziom wierzącym, czy też sanktuarium. Proszę Państwa, popatrzcie na obóz <laughs> w Oświęcimiu. Tam jest kilka kilometrów przed obozem, już nic nie wolno. Pójdziesz, będziesz szedł z jakąś tam, tą jakąś flagą, to ci to flagę zabiorę, jeszcze może dostaniesz w ryj albo coś innego. Tam kilka kilometrów przed obozem już pilnują, a tutaj nawet nie są w stanie upilnować 5 metrów przed kościołem. Jest to żenujące.
Ale to jest polityka Prawa i Sprawiedliwości, żeby też te sprawy podgrzać na tyle, żeby tylko grzać te tematy, żeby gonić tego królika, ale nie dogonić, żeby mówić o zmianach, ale nic nie zmieniać, proszę Państwa. Że w ten sposób wygrają następne wybory, będą mieli następne spółki Skarbu Państwa, w których będą, znów sobie będą pieniądze, będzie pan zadowolony, będzie zabawa, będzie bal, jak to się mówi. Także Państwo widzą, tu jest to Prawo i Sprawiedliwość, jest to szalenie zepsutą partią, ale proszę Państwa, proszę zauważyć, że Konfederacja, mając takich różnych czubków, takich półdebili albo całych debili, tak powiem, z wyjątkiem pana Bosaka, to według mnie jest to partia, której pokładałem ogromne nadzieje. Ale proszę Państwa, w tej chwili na rynku w Polsce nie ma żadnej partii, która by występowała jako partia, powiedzmy, narodowa, jako partia katolicka i realizowała, bo z chwilą jak dochodzą do władzy, nagle zapominają o swojej wierze, zapominają o swoich obowiązkach, o swoich hasłach głoszonych. Jestem zszokowany, jestem szokowany, no bo jestem Polakiem, kocham to Polskę, no. Jestem tu, przyjechałem tutaj. Proszę Państwa, ja kocham i Panamę. Proszę Państwa, patrzcie, Panama jeszcze jest biedniejsza od Polski, ale tam jest życiem, poza tym ogromnym, że to jest ciepłe, że za ciepło jest dla mnie, ale ci ludzie jeszcze są bardziej szczęśliwi niż w Polsce, bo w Polsce też jest taka forma, według mnie jest mniej państwo, mniej policyjne niż Stany Zjednoczone. Lepsze państwo do życia jest Polska niż Stany Zjednoczone. Z wielu, wielu aspektach, jak mówię, przede wszystkim jak chodzi o wolność. Ale są lepsze państwa, jeszcze te biedniejsze. Proszę Państwa, ta biedota, te biedne państwa dają więcej ofert dla człowieka niż te państwa bogate. A państwa biedniejsze, szczególnie w Ameryce Południowej, zwykle są państwa katolickie. No i także tak to sytuacja wygląda. Dużo by tu jeszcze o tym wszystkim opowiadać, ale proszę jeszcze raz zwrócić uwagę, co mówię Państwu na temat roli państwa w ochronie polskiej tradycji, polskiej kultury, w tym wypadku polskiego kościoła katolickiego, chrześcijaństwa. I porównać to, powiedzmy, jak się chroni, powiedzmy, samobójców, a jak się chroni, powiedzmy, dzieci nienarodzone. Niech Państwo sobie to wezmą do głowy i jeszcze raz przemyślą. Serdecznie Państwa pozdrawiam ja i Rudek, bo to Rudek przyszedł i tu Rudek, kochany. Rudek. Rudek. No, ja i Rudek, no przepraszam, Rudek i ja, bo to jeżeli człowiek ma tego zawsze siebie stawia się na drugiej pozycji, także Rudek i ja serdecznie Państwa pozdrawiamy. Rudek, zaraz, zaraz będziesz leżał, tylko Hollywood Film kamera wyłączę. Hasta la vista.